Hej, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku podróży do wnętrza Ziemi. Tak jak powiedziałem, dzisiaj zaczynamy od sprawdzenia tego, co znajduje się w jaskini. Dobra, po pierwsze mamy jakiś dziwny aparat, mechanizm, czy też cokolwiek innego. Tu na dole tak jakby jest... Nie. Jest jakby jakiś zbiorniczek albo coś w tym guście. Natomiast tu jest lampka albo coś takiego. Kurde, szczerze, wydaje mi się, że jest to że jest to taki trybik do szlifowania tego kamienia. Natomiast tutaj mamy sam kamień. I miejmy nadzieję, że uda nam się go jakoś względnie łatwo wyciągnąć. No, uparcie klikam, ale chyba nic z tego. I w związku z tym spróbowałbym paru urządzeń. Mamy nóż. Nóż nie działa. Lina, sorry za próbę. Chwila, a ta tubka z tabletkami na pewno nie. Tkanina, buteleczka, może buteleczką jakoś tam oswobodzimy? Kolec? Też nie. Oj, kable na 100%. A drewno też nie. Czyli nie mamy nic, co tak naprawdę może nam pomóc. W takim razie pozostało nam tylko wrócić się i sprawdzić, co my tutaj możemy jeszcze wykombinować. A może jest jeszcze jakiś fragment tutaj w tej lokacji, którego nie zauważyłem. Chociaż wydaje mi się, że raczej wszystko jest klarowne. Tylko dobre pytanie, co my teraz powinniśmy zrobić? Słuchajcie, dajcie mi sekundę, ja spróbuję coś wykombinować. Jak będę miał koncepcję, to po prostu wrócimy do zabawy. Tutaj coś mnie tutaj zaintrygowało, ponieważ mamy możliwość przejścia w tę stronę. No i tutaj jeszcze nie byliśmy. A więc jak mam tak sobie szybko pooglądać, co my tu możemy podnieść, zgarnąć i tak dalej, to dochodzę do wniosku, że nic tu nie ma. Niemniej jednak, to chyba właśnie tu będziemy musieli... O, chwila, jeszcze mamy wielką muszlę. Olbrzymią muszlę. Bardzo pozytywnie. Czy coś jeszcze? Chyba pozostało nam tylko wejść do środka. No i patrzcie Państwo, co my tu mamy. Więc okazało się, że przeoczyliśmy olbrzymią, olbrzymią lokację. Pieczęcie, dziwne symbole kute w nieznanym języku. Tutaj coś można było jeszcze wziąć.
Danger high voltage, czyli uwaga, wysokie napięcie. Tutaj może nam się przydadzą te kable, które wzięliśmy. Aha. Przydały się jak najbardziej. Tylko czy my to możemy jakoś uruchomić teraz? Chyba niespecjalnie. No dobra, naprawiliśmy koło. Cokolwiek ono robi, chyba że... Chwila. Jakaś gałka, cokolwiek. Guziki, nie, dobra. To musimy zostawić. I ruszyć kawałek dalej. Szybko jeszcze tutaj przejadę myszką, żeby zobaczyć, czy jest coś interaktywnego. Ale nie wydaje mi się. No spójrzcie, już tam chciałem atakować kryształ, okazało się, że mamy jeszcze całą...
It's too dark to go on.
Jasne, no to zapalniczka idzie w ruch.
It's too dark. It's too dark to go on.
Baby, nawet z zapalniczką?
It's too dark to go on. It's too dark to go on.
No dobra, skoro tak mówisz. No może w takim razie jest to jakiś przełącznik albo coś. Jakby to zrobić? O, tu coś jeszcze jest do wzięcia. Właśnie tak. Stare dłuto. Tym starym dłutem pewnie będziemy mogli wywalić ten kryształ. Ale na chwilę obecną nie mam pomysłu, co tu można jeszcze zrobić. Szybko jeszcze rzucę okiem na to. Kurde, może to skleimy taśmą. Tym plastrem. Może? Nie? Tkaniną? A, tu cię mam! Wiedziałem, że coś tym trzeba zrobić. Tylko nie skminiłem, że trzeba nałożyć rękawice ochronne. No i co? Mamy w tym momencie światło. I możemy ruszać dalej. Ej, powinniście być ze mnie dumni, bo ja serio jestem marny w przygodówki. Okej. Tak sobie tylko myślę, że w tamtej jaskini nie było żadnego przejścia. Więc być może to jest już droga do kolejnej lokacji. I w związku z tym może powinniśmy zacząć od tamtej groty. Zaraz sobie to sprawdzę.
Here's a well-guarded door. These seals probably have to be put in these holes in a certain order.
Aha. Wow, a co to jest?
Może te pieczęcie jakoś się tu przydadzą. No dobra, w każdym razie nie mam w tym momencie żadnego... Aha, bo je trzeba pokładać po okręgu. Jezu, pamiętam, jak się nad tym głowiłem, to było takie grube.
Be brave, Ariane. This door may be keeping a secret.
A może to? Lustrzane odbicie, wschód, zachód, natura, technologia. Zagadka odwieczna o słońca wschodzie się zaczyna. Skąd wszystko pochodzi, jak przy życiu ostaje. Skąd bogactw dobywa, na co je przekuwa. Zmiana każdego jest dziedziną. Prządka czy profesor, widzisz energię, co z niebios spada i w niebo unosi. Podążaj za słowem kuglarza, wśród błazeństw światło prawdziwe się skrywa. Dobra, to jest w takim razie zagadka, którą będziemy musieli rozkminić, ale to już po tym, jak wydobędziemy ze skały ten klejnot. Więc w gruncie rzeczy widzimy się za sekundę już w tamtej jaskini, żeby tutaj nie łazić. No i co? Jesteśmy na miejscu. Zobaczymy, czy faktycznie uda nam się wyjąć ten kamyczek dłutem. Wydaje mi się, że jest to do tego o wiele lepsze niż nóż. Nie? Ej, serio nie? To przerąbane w sumie. Shit. <laughs> No nic, skoro nie, to musimy w takim razie szukać dalej czegoś przydatnego. I być może uda nam się jednak tam, gdzie próbowaliśmy. Zerknę jeszcze tylko szybko tutaj. No i patrzcie Państwo, co się właśnie przypadkowo stało. Jakimś dziwnym cudem udało nam się połączyć tą butelkę ze specyfikiem do obmywania ran i dezynfekcji ze szmatką, więc jednak okazało się, że faktycznie miałem rację i tak można było zrobić. I teraz możemy wyczyścić ten grób. Tylko cały czas nie wiem, jak to niby zadziałało. No i mamy na kolejne nazwisko. Zobaczmy, kim jest kolejny umarły. Armand Latifer, francuski badacz i biolog znany z namawiania do współpracy naukowców różnych dziedzin. Jego projekt Społeczność Uniwersalna pozostał niedokończony po jego zaginięciu w 1864 roku na Islandii. Autor klasyfikacji gatunków morskich z 1863. Czyli kolejna jakoś niezbyt ważna persona.
Dobra. Niemniej jednak być może da się coś tam jeszcze połączyć ze sobą. No i kolejny fantastyczny traf. Mianowicie po połączeniu tego skamieniałego kawałka drewna, czy coś takiego, razem ze zniszczonym dłutem, wyszło nam normalne dłuto. I teraz nie wiem, czy ogarniacie, co zrobimy, ale wydaje mi się, że uda się teraz ruszyć ten kamyczek. I jak najbardziej kamyczek jest już nasz. Kurde, patrzcie, jak to wszystko, do wszystkiego dochodzimy tak jakby przypadkiem. Ponadto zaraz musimy kończyć naszą piękną rozgrywkę, ale spróbujemy jeszcze ten kamyczek obrobić. Tu na pewno musimy go umieścić.
What can I use to polish it?
Czym byś mogła to wypolerować? Szczerze myślę, że jakimś piaskiem albo czymś się poleruje. Tylko pewnie ten piasek będzie trzeba zebrać na zewnątrz. No właśnie, coś tu można podnieść. Akurat wiem, że się piaskiem poleruje różne, różne rzeczy, więc myślę, że to kwestia tego. Jak najbardziej. Już? Jak jest wypolerowany. No i cóż, myślę, że w tym momencie możemy już skończyć. Przejdziemy sobie jeszcze szybko do tej lokacji z tunelem. Tutaj raczej wszystko już zgarnęliśmy. Śmiało. A ja w ogóle nie wierzę, że tak łatwo ominąłem tę lokację. Zawsze trzeba sprawdzić wszystkie krawędzie planszy, żeby mieć pewność, że niczego się nie przeoczyło. No i co? Na następną grę zostawiamy sobie przyjemność rozwiązywania zagadki. Myślę, że zajmie nam to praktycznie cały odcinek, ponieważ z tego co pamiętam jest naprawdę skomplikowana. Ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, w takim razie dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa, trzymajcie się, hej!